Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj robię biały miks dla gołąbków. Biały, czyli yy, miks, który będzie wsparciem dla yy, kości, będzie wsparciem dla odporności gołąbków. Mam tutaj twaróg klinek. Dorwałem taki z czosnkiem i koperkiem. Jakiś taki, nie wiem co to jest za twaróg. Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco. Ale to gołąbki mi przekażą, czy mi smakowało, czy nie. Osobiście jeszcze go nie spożywałem. Dobra, klin, klinek cały tutaj wszedł nam do puchy.